Czasem trzeba po prostu wiedzieć, kiedy powiedzieć sobie stop. Trzeba wiedzieć, kiedy odłożyć kamerę. No bo powiedzmy sobie szczerze, żarty są słabe, filmy się nie klikają, komentarze są miażdżące. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny. I dlatego na koniec powiem tylko tak. Kiedy Brytyjka nie jest zadowolona z kwiatów? Kiedy jej nie smakują? Dziękuję tym wszystkim czterem z was, którzy w te święta nie wkleili mi kartki świątecznej z internetowego generatora życzeń. Dziękuję tym wszystkim z was, którzy doskonale wiedzą, jak słabe jest spamowanie życzeniami, ale stuknięcie w zaznacz wszystkich i wyślij wszystkim było od nich silniejsze. Dlatego udzielę wam wszystkim bezpłatnej porady, niczym prawdziwy coach sukcesu. Witam cię bardzo serdecznie. Pamiętaj, świat się nie zawali, naprawdę nie zawali się, jeśli dwudziestego czwartego grudnia nie zaznaczysz wszystkich znajomych na liście znajomych i nie wyślesz im kartki z Jezuskiem. Co? A, tak. Coś wam pokażę. Mam tu ze sobą wskaźnik poprawności politycznej odcinka. Kupiłem go za pieniądze, które podawaliście mi na PayPal. No, nie mam szczęścia do monetyzacji. No, ciągle dostaję po głowie żółtymi dolarami. Z jakiegoś powodu moje filmy nie są przyjazne światu i dlatego YouTube spycha je na dno studzienki. Na szczęście kupiłem sobie na chińskim eBayu to urządzenie, które będzie ostrzegało, że odcinek idzie w niewłaściwym kierunku. Postaram się w takim razie, aby to wideo było poprawne politycznie, nie zawierało ani jednego suchara, a słowa używane w tym odcinku wyznaczały nowe kanony języka polskiego. Co na to Boguś?
Pierdolisz.
A, a, a. Dzięki, Boguś. Kiedy kilka lat temu płynąłem łodzią do Anglii z bananem w jednym ręku, a z iPhone'em w drugim, myślałem o Polakach w Wielkiej Brytanii w kategorii milionerów. I nie masz prawa myśleć o Polakach w Wielkiej Brytanii w innych kategoriach, jeśli cała twoja wioska powtarza: Piotrek wyjechał do Anglii zaledwie sześć miesięcy temu i zobacz, jakim ślicznym Audi teraz jeździ. Bartek dostał robotę menadżerską i zobacz, jak się pięknie stawia. Znaczy buduje się, no u mnie na wsi się stawia. Zbyszek jeździ od dwóch lat do tej Anglii, zobacz, jaki wieśce piękny ogród zbudował. Jako piękną altankę jej postawił. Ten to tam zarobił tych pieniędzy. Ludzie mówią, że on podobno w sklepie to nawet reszty nigdy nie chce. No więc mając tak doinformowane sąsiedztwo na wsi, byłem przekonany, że najlepszym dowcipem, jaki przywiozę ze sobą z Polski, będzie <coughs> uwaga, zabrakło do pierwszego. Spokojnie, pochodzi drugi semestr w tych samych ubraniach, no korona jej z głowy nie spadnie. Od jutra podnoszą akcyzę na alkohol. To znaczy, że dzieci będą mniej jadły. Myślałem, że Polacy w Anglii mają zupełnie inne problemy. Problemy inwestycyjne. Coś jak gdzie w tym tygodniu ulokować pieniądze, żeby nie wylewały się z konta. Co wybudować w przyszłym roku, po tym jak skończę robić wieśce altankę. Autentycznie wydawało mi się, że w Anglii przy podobnym poziomie wydatków, ale czterokrotnie wyższych zarobkach, moim oczom ukażą się stabilni finansowo ludzie z dziesiątkami tysięcy funtów na koncie. Ja osobiście nawet nie wyjeżdżałbym z Polski, gdyby w odpowiednim czasie mój dyrektor banku podniósł mi pensję z tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu złotych do tysiąca ośmiuset. Wówczas nawet nie pomyślałbym o zakupie biletu do Bostonu, a te vlogi wyglądałyby tak. Witam cię na moim kanale bardzo serdecznie. Pamiętaj, jeśli upadniesz, To nic się nie stało. Obtrzep kurtkę, pokaż całemu światu. Ty jesteś zwycięzcą!
Pierdolisz.
Będą ci rzucać kłody pod nogi. Będziesz się o te kłody przewracał. Upadniesz. Niejednokrotnie upadniesz boleśnie. Powstań, obtrzep kurtkę, powiedz: jestem zwycięzcą. Z twoich pomysłów będą szydzić. Będą cię wyśmiewać. Powiedz im: jestem zwycięzcą. Bądź tak pozytywny, żeby negatywni ludzie usuwali cię z Facebooka.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Podwyżki nie było, coachem też nie zostałem, dlatego wylądowałem na brytyjskiej fabryce. Jaki byłem zdziwiony, kiedy po kilku tygodniach pracy menadżer zmiany zapytał mnie i żonę, czy pożyczymy mu sto funtów do końca miesiąca. Myślałem, że to jakiś błąd systemu. Tłumaczyłem sobie, że może wszystkie pieniądze trzyma na jakiejś lokacie terminowej, której nie może zlikwidować. Jeździ superwozem. Tak, to na pewno lokata. Na pewno nie może jej zlikwidować teraz, dlatego chce pożyczyć sto funtów do końca miesiąca. Ale menadżer zmiany nie był jedyną osobą, która chciała pożyczać ode mnie i od żony pieniądze. Na przerwie dosiadł się do nas chłopak, który wysypywał kwiaty na linię i zapytał: e, przepraszam bardzo, czy przy dwóch tygodniówkach byłoby dużym problemem pożyczyć dwadzieścia funtów do następnego piątku? To był jeden z tych chłopaków, którzy kiedy cię o coś proszą, to tak podświadomie ściągają ci brudek z koszuli. Gdybym miał krawat, to pewnie poprawiłby mi krawat, kiedy prosił o te dwadzieścia funtów. I to też mnie zdziwiło. Gość jest na fabryce od czterech lat, jego tygodniówka to jak moje dwie. Okradli go? Może, może na lokacie? Nie rozumiałem. Ale kilka tygodni później zasiadłem za sterami banku i nadal nie rozumiałem. Podejmując pracę w banku, dołączyłem do zaszczytnego grona polskich fryzjerek, polskich dentystów i polskich lekarzy, którzy muszą koniecznie, no muszą koniecznie poznać historię każdego klienta. I im dłużej tego słuchasz, im dłużej na to patrzysz, im więcej w tym uczestniczysz, tym dotkliwiej przekonujesz się, że nawet gdyby z Polski do Anglii prowadziła prosta droga, to nasi i tak szukaliby drogi na skróty. Cze- czego? Ej! Spora ilość moich klientów była jak Łukasz z Hygiene'u. Hygiene to taka ekipa, która wypłukuje brudy z fabryki, przynajmniej teoretycznie. Teoretycznie, bo zawsze coś tam zostanie, namnoży się, a potem wycofują produkt z półki. No więc Łukasz siedział w Anglii już dobrych pięć lat i kontrakt miał na noc, na dwanaście godzin. Cała jego praca polegała na dolewaniu z wielkiej butelki chemii do mieszadła. I to było wszystko. Mieszadło rozlewało tą chemię po specjalnych podajnikach, a stamtąd chemia szła już po wszystkich maszynach na fabryce. Za tą pracę Łukasz przytulał czterysta trzydzieści pięć funtów tygodniowo, a do tego dodatek czterdzieści funtów za nieludzkie godziny pracy, w końcu nocka. Można z ręką na sercu powiedzieć, że z tych dwunastu godzin Łukasz przepracowywał trzydzieści minut. Przez pozostałe jedenaście i pół godziny chłopak albo spał w recepcji, albo grał z innymi hygiene'owcami w pokera. Jak po polsku nazwać osobę, która pracuje w hygienie? Chemiowiec? No więc Łukasz grał z innymi chemiowcami w pokera na prawdziwe pieniądze. I niespecjalnie sobie w tym pokerze radził. A jak sobie nie radził, to pił. Tak więc o szóstej nad ranem Łukasz wychodził z fabryki, lżejszy o jakieś dwieście funtów i pijany. Ponieważ pracę kończył o szóstej nad ranem, a dniówka wchodziła dopiero o siódmej. Nikt go nie kontrolował. Menadżer Łukasza przychodził do pracy o dziewiątej, a kończył o czwartej, więc No. I dosyć często pijanemu Łukaszowi rodził się nad ranem pomysł. A może tak pójdę do placówki banku i zapytam tego Polaczka raz jeszcze o pożyczkę! Musicie wiedzieć, że bank w Anglii udziela wszystkich pożyczek konsumenckich na podstawie decyzji systemu. Jak system ma dla klienta zero, no to co zrobisz? No, no, no nic, nic nie zrobisz. Możesz mu co najwyżej kazać przyjść za miesiąc. Chemiowy Łukasz już dawno uznał, że przy pięciuset funtach tygodniowo to on władcą życia nie będzie. Poker kosztuje, zakłady w koralu kosztują, alkohol w pudełeczku śniadaniowym musi być, papierosy drożeją. No życie nie jest tanie, panie Tomku. W momencie, kiedy Łukasz pojawiał się w placówce, natychmiast pachniał nim cały budynek. Ale przyznaję, brytyjska recepcja jest bardzo dobrze wyszkolona, jeśli chodzi o młodych ludzi pod wpływem. Ilekroć wyczuwali alkohol w powietrzu, reagowali bardzo profesjonalnie. Od razu dzwonili do mnie, bo to klient pod wpływem, więc na pewno będzie chciał polskiego tłumacza. Tutaj koło się zamykało, bo Łukasz zawsze albo prosił o mnie, albo to recepcja prosiła mnie do niego. Złoty klient, pomyślicie. Nie! Pomimo dochodu rzędu dwóch tysięcy funtów miesięcznie i praktycznie żadnych wydatkach, czynsz za Łukasza pokrywali rodzice. Łukasz zawsze był pod zerem i system bankowy nie proponował mu absolutnie niczego. Przy którejś wizycie zapytałem go szczerze: Łukasz, jak ciężko jest odłożyć sto funtów na koniec miesiąca przy dochodzie prawie dwóch tysięcy? No życie, Tomku, no długi same się nie spłacą. Ja mam dwadzieścia trzy lata, ja poważnie czuję, że przegrałem życie. Wiesz co, Tomku, może zanim pójdę, to zablokowalibyśmy tą kartę, którą mi wydałeś w zeszłym tygodniu. Łukasz, to było w środę, jest piątek! No życie, panie Tomku, to pewnie te chuje z pracy. N- nie przeginaj. Łukasz, musisz przestać gubić karty do bankomatu. To już siódma w tym roku, a mamy dopiero dwudziestego stycznia. Obiecuję, panie Tomku. A może jeszcze zanim pójdę, to przejrzelibyśmy moje transakcje, bo na pewno części nie będę rozpoznawał. Pewnie kilka mi zrobili, bo znają PIN. Aha, Łukasz samochodu nie posiadał. Na Passata go nie stać, a Vectry nie chciał, bo wiocha. Ej, no wiocha, wiocha to nie przekleństwo, no. Oprócz dwudziestotrzyletniego Łukasza, który w wieku dwudziestu trzech lat przegrał życie, do banku przychodził również czterdziestoletni Shrek. Nie, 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 nie ten Shrek, nie ten Shrek. Jesteśmy w Anglii, na pewno każdy z was chociaż z widzenia zna jakiegoś kolesia, którego nazywają Shrek. No to nie ten Shrek, to mój Shrek. Stan konta mojego Shreka od pięciu lat stał na jednym poziomie. W piątek to było dwieście funtów, a w czwartek ledwo powyżej pięciu. Były też fluktuacje. No więc czasem Shrek miał ból pleców i wówczas stan jego konta wyglądał następująco. Piątek minus pięć, czwartek minus dwieście trzydzieści pięć. Nie muszę dodawać, że przy tak wypasionych parametrach system bankowy nie proponował Shrekowi absolutnie niczego. A Shrek miał marzenia. Shrek chciał komputer, chciał telewizor z pilotem, chciał plastikową figurkę w skali jeden do jednego. Shrek chciał poczuć, że żyje. Chciał mieć tą pieprzoną figurkę. Wytłumaczyłem Shrekowi, że tak długo jak będzie cały swój dochód wydawał i nie zaoszczędzi nawet stu funtów na koniec miesiąca, to jeszcze długo bank będzie na nie, jeśli idzie o pożyczki. Ale Shrek miał teorię. Według niego to system bankowy się na niego uwziął, bo go nie lubi, a ja nie robię nic w tym kierunku, aby rodakowi pomóc. Co ze mnie za patriota? Biednemu Polakowi nie pomogę, a jemu wiatr w oczy. Na wypadek, gdybyście mieli wątpliwości, bank już dawno wynalazł sztuczną inteligencję, która nie lubi klientów i... Tak, tak, uwzięła się na nich. Zapytałem Shreka, jak on to widzi na logikę. Na koncie zostaje mu pod koniec miesiąca piętnaście dwadzieścia funtów. To skąd on nagle weźmie dwieście trzydzieści funtów na spłatę pożyczki? Spokojnie, spokojnie, odparł Shrek, poprawiając mi krawat bankowy. I się tyle nie zastanawiaj, już moja w tym głowa. Jedno było pewne, Shreka nie lubił system. Ale oprócz takich jak Łukasz czy Shrek, do banku przychodziły też madki, te pisane przez D.
Matki. Matki mogą być jedną z fajniejszych rzeczy, z jakich ostatnio śmieliście się w internecie, ale moje matki też chciały pożyczki, bo też wspólny dochód z mężem nie starczał od piątku do piątku. Tylko matki zamiast upijać się albo wymyślać bankowi od sztucznych inteligencji, one wymyśliły to, co matki robią najlepiej. No już Oliwia, spokojnie tam, spokojnie. Dzisiaj pan Tomek na pewno, na pewno udzieli nam pożyczki. Pan Tomek na pewno rozumie, że tata bez nowego samochodu nie dostanie nowej pracy. Spokojnie, Oliwia, pan Tomek rozumie, że mama już w tym zimnie na fabryce nie może pracować. Pan Tomek dobry człowiek, on nam pieniążki pożyczy. Inaczej mama nie zapisze cię na dodatkowe zajęcia z tańca. Jak pan Tomek nam nie pożyczy pieniążków, to nie będziesz chodziła na lekcje polskiego ani na lekcje śpiewu. Będziesz miała ciężkie dzieciństwo, a, a rodzice się załamią. Przepraszam, pani Magdo, no system niczego w tym miesiącu nie proponuje. Że tak wejdę pani w przemyślenia. Ale, ale ja, jak to nie? Ja, ja jak to? To, to? to przecież to dla dobra dziecka. O nie, proszę pana, ja, ja stąd nie wyjdę, dopóki nie dostanę pożyczki. Ja za długo tej pożyczki chciałem, żeby teraz jej nie dostać. Człowiek, proszę pana, nie po to tyle zapierdala na fabryce, żeby nic potem z życia nie mieć. O cholera. Zepsuło się. No więc jeszcze fajnie robiło się w momencie, kiedy naprawdę szedłem po kierownika i przyprowadzałem go do biura. Po drodze tłumaczyłem mu: Rob, mamy kod pięćdziesiąt pięć. Kolejna Madga przywiązana dzieckiem do krzesła. Nie wyjdzie, dopóki nie pożyczysz jej piętnastu tysięcy funtów. Tak więc pani Magdo, to jest Rob, menadżer placówki. Rob, to jest Madga, Magda. Pani Magda ma do pana kilka pytań. No chyba pan żartuje. No to pr proszę ze mną zostać i tłumaczyć. Przecież ja nie umiem angielskiego. A poza tym to ja bym wolała rozmawiać z panem, a, a nie z jakimś kierownikiem. On jest Anglikiem. Boston to małe miasto. Czasem idąc z córką przez Asdę mijałem Magdę. I wtedy Magda zamieniała się w Madgę. O, dzień dobry panie Tomku, a jaka śliczna córeczka. Spójrz, Oliwia. Córeczce pana Tomka na pewno pieniążków nie brakuje. Córka pana Tomka na pewno chodzi na dodatkowe lekcje polskiego.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Oprócz tych, którzy niczego nie mogli mieć, przychodzili też ci, którzy mieli za dużo i chcieli się tego pozbyć. Poznajcie Przemka, kierowcę ciężarówki. Wie pan, panie Tomku, no człowiek nabrał kiedyś dziewięć tysięcy na lekki remont domu, potem dwadzieścia pięć tysięcy u takiej pana koleżanki, jeszcze pana tu nie było, to to akurat wziąłem na dobry samochód. Potem jeszcze taka inna pani tu pracowała przed panem, to u niej też trzy tysiące wziąłem. No ja dobry chłop jestem, jak mnie dają, to ja nie odmawiam, nie? Tylko ja teraz prawa jazdy nie mam, no i nie ma pieniędzy, nie ma jak tego spłacać. Panie Tomku, nie idzie tego jakoś wyzerować? Chociaż z parę tysiączków. <laughs> To może niech pan sprzeda samochód, nie wiem, niech pan się przesiądzie z tego X sześć na coś tańszego. Spłaci choć część zadłużenia, raty nie będą takie wysokie. Panie Tomku, ale to, to nie jest moje auto, no to to w leasing wszystko. W ogóle to co ludzie powiedzą, jak ja teraz będę jakimś Fordem jeździć. Przecież to wstyd teraz na wakacje do Polski jechać. Panie Tomku, biedny człowiek to ma zawsze pod górkę. Panie Tomku, a nie dałoby się tak jeszcze z piątaczka dobrać? Za pół roku oddadzą tachograf, oddadzą prawo jazdy, do roboty się wróci, jakieś pieniądze się zarobi. Oprócz finansowych desperatów spotkałem mnóstwo rozwiedzionych zakochanych. Rozwiedzeni zakochani to nazwa własna. Wymyśliłem ją po dwóch latach pracy, obserwując polskie społeczeństwo. Widzisz ich po raz pierwszy. Zakochani. Widzisz ich rok później. Rozwiedzeni. Pamięta pan tą wspólną polisę, panie Tomku, co my ją tam zakładaliśmy? No to będziemy ją tam teraz dzielić. Niech sobie zakłada nowo z tym swoim bambusem.
Bambus to drzewo! Panie Władku, ale to ja potrzebuję państwa obojga, żeby zerwać wspólną polisę.
A skąd ja mam wiedzieć, gdzie to się teraz kurwi?
Polacy po przejściach to prawdziwe kryształy. Głównie mężczyźni, bo kobiety po rozstaniu jakoś żyją dalej. Przez te wszystkie lata nie spotkałem ani jednej kobiety narzekającej na faceta, którego właśnie zostawiła. Porzuceni faceci zamieniali się w prawdziwe T V N-owe płaczki, które godzinami nie wychodziły z mojego biura, dopóki nie przedstawiły mi sytuacji taką, jaka jest. A jak wyglądała sytuacja według prawdziwych polskich mężczyzn? Gotowy? Poszła do kolesia od sklepu z kebabami. To niech mu teraz rodzi Ferrero. Znalazła se, pan, pan rozumie, znalazła se takiego karła ze Szkocji. Pewnie ma wielkie kryształowe kule, bo, bo, bo głowa to, to jego sięga mi do kolan.
No puściła się z menadżerem fabryki. Dobrze nią tam musiał zarządzać na zapleczu między marchewkami.
Poszła tylko na interwiu o pracę. Wróciła do domu po ubrania już jako pani Richardson.
Mówiła, że to przez to, że się nie myje. A weź pan domyj garlik po dwunastu godzinach na fabryce.
Facet to musi, proszę pana, po pracy usiąść w fotelu, wyciągnąć sobie nogi, wypić zimne piwko.
Jak jej się nie podoba, to niech wypierda.
Czasem czułem, jakbym grał w dobrą grę strategiczną, kiedy na dziewiątą trzydzieści miałem w kalendarzu umówionego Jarka. Jarka zostawiła Beata. A potem na trzynastą trzydzieści miałem umówioną Beatę, która do banku przychodziła już z Lukasem. I Jarek strasznie chciał się z nimi spotkać, a ja strasznie chciałem powiedzieć Jarkowi, żeby o godzinie trzynastej czatował pod bankiem. Strasznie chciałem mu to powiedzieć, ale kamera została w domu. Panie Tomku, ja tylko chciałbym powiedzieć jej facetowi, że z każdego obecnego zrobi byłego. Anglika się jej zachciało. Kiedy kilka lat temu płynąłem do Anglii z iPhone'em i bananem, myślałem o Polakach w kategorii milionerów. Już kilka miesięcy później zastanawiałem się, jakim cudem część z nich dożyła trzydziestki. Łukasz z Hajdzinu już po trzydziestce. Minęło trzynaście lat, nad niczym się już nie zastanawiam. Miłego.